Siemanko, z tej strony Lis Albinos, a to jest aktualizacja 1.4 w Terrarii. Wcale się tego nie spodziewałem. Nie było wyczekiwane. No dużo jest nowych rzeczy. Na pewno jest zmieniono okienko tutaj tworzenia postaci, tylko że już stworzyłem postać, ponieważ wcześniej mi się nie nagrało. Jak tworzyłem postać, jak tworzyłem świat. Świat też się zmienił tutaj. Tworzenie tego świata. Masz tutaj opcje inaczej poukładane. No ogólnie ten interfejs się zmienił. Świat się nazywa Ofensywna Dziura. Taką mi wybrało. I może wezmę tą grę na polski, już widać od razu tutaj liście z drzew spadają, drzewa się gibają na boki. Wezmę sobie... Właśnie, kursor może zmienię, bo też będzie lepiej. No i to od razu lepiej widać tutaj. Ciekawe. Co? Achievementy? Dlaczego mi się od nowa... Dobra, nieważne. Najpierw ścinamy sobie drzewo. Tak o. Zmieniły się też te serca i mana, inaczej to wygląda. I napiszcie mi w komentarzu, <laughs> czy mam robić serię z tej gry. Czy mam nagrać kolejny odcinek, no bo jak nie chcecie, to nie będę się produkował przecież. Nie no, może... Przydałby się go zabić, ale ten pajac... Colin, weź mi pomóż może, co? Chodź tu, wariacie, musisz mi pomóc. Ale dźwięk. Kurna. No, tarapaty, tarapaty. Tarapatens. Dobra, zamienię sobie ten miecz, bo to jest gówno. Bo jakieś nowe achievement dodali w ogóle. Co to jest? Ruler. O kurde. Block swap. Podmienienie bloku też jest ciekawe. Od razu mamy jaskinię tutaj, to sobie zgarniemy, cyk. Może se przeniosę te pochodnie. Nie no, fajnie by było, gdybym se ustawił w ustawieniach to jakoś lepiej. Już jakieś slimy mnie dojeżdżają, mamy włócznie, no to jest takie trochę gówno, ale lepsze to niż nic. Może trochę ściszę muzykę, bo mi się wydaje, że jest za głośno. A teraz powinno być dobrze.
Ale upierdliwe te slajmy. Patrz, nie dostaję damage'a. Ciekawe. Co to jest? Co? Aż 15 robaków? Nie no, super. Tylko nie wiem, czy ja będę łowić tu. Ale dobrze, dobrze. Niech będzie, niech będzie. Ja? O kurde. Powiem ci, że mocne te slajmy, mocne te slajmy. Fajnie, że się pokazuje licznik ten jest. <coughs> No tak, master mode. No zobaczymy, jak mi pójdzie, bo na razie no ciekawie się rozpoczęło. I też jest zmiana taka, że ta postać mruga. Nie wiem, czy zauważyliście to. Dobra, to na razie ciekawie nie <laughs> wyglądało, więc może... O kurde, parasolka może bić, pa. Bo może by było lepiej, gdybym poszedł sobie po prostu pozwiedzać, bym może znalazł śnieżny biom, bym se śnieżki zrobił. Tak, to bez sensu do jaskini biec. Myślę, że jak będzie noc, to pobiegnę do niej, bo no raczej nie chcę się użerać z zombiakami przez godzinę. O, to jest... No, jak dla mnie to jakiś nowy biom jest, bo to jakoś nie było czegoś takiego kiedyś. O, różowe drzewo. To też jest coś nowego chyba. Ale zwykłe drewno dropi. O, patrz, naprawili to, że nie można podstaw kaktusa niszczyć, bo to był taki trik, żeby niszczyć tego kaktusa, to po prostu rozwalać ten piasek pod nim. Oaza, to też jest kolejny biom nowy. Ciekawe, czy tu coś jest, czy tylko taka woda i te palmy. Mamy corruption, tylko problem jest, że poza tym corruption to już się zaczęła noc chyba. No, za chwilę się zacznie. Będzie problem. Nie, spróbuję dojść jak najdalej, chociaż nie wydaje... O kurna! A, no zostałem zamordowany niestety. Za 75 dostałem bombeczkę od niego. No ciekawie będzie na tym master mode. Ciekawie. Zwłaszcza myślę, że te początki będą trudne. Jak tu te moby tyle biją. To może być ciężkie. O, tutaj mamy też jakieś złote drzewo. Tego nie było wcześniej. I tu jest znowu pustynia. Ciekawe. I oaza od razu.
Nie wiem, może pustynia w ogóle teraz częściej jest? I jest biom śnieżny, to też się przyda na pewno. O. I corruption jest obok. Dla mnie ważne jest, żeby śnieg trochę zdobyć. Fajnie, gdyby ten sęp mnie zostawił. Dobra, daj mi śnieg, daj mi śnieg, please. O! Zbugował się, dobra. To jest szansa. Tutaj już się muzyczka zmienia, bo jesteśmy pod ziemią. O, ale się zesrałem, ja pierdzielę. Tak mnie to wystraszyło. No ale no, widzę, że już będzie ciekawe, jak mnie pułapka na strzała zdejmuje. O, ale fajnie lecą te gwiazdy. Uciekamy przed tym okiem, on raczej nas nie dogoni, bo się odbija od ścian. Co? <laughs> Widzę, że będę musiał tutaj dużo wycinać. W końcu dotarłem tu. <laughs> No, trzeba było wziąć łatwy tryb, a nie teraz będę się męczył. O, jest pierwsza skrzynka i to złota. Muszę to mieć. Świetnie. Otwieramy drzwi. Myślę, że obraz też sobie wezmę i to coś. Tak, dla ozdoby. Cloud in a Bottle to jest spoko nawet item. I od razu widzę, że na tym trybie jest więcej akcesorii miejsc. Znaczy o jedno miejsce więcej do akcesorii, to jest akurat fajne. Przyda się na pewno. Nie wiem, czy to mi się przyda. Idziemy dalej. <coughs> Wykorzystam bardzo fajny trik z płytką, bo jak macie płytkę, to się pokazują te wszystkie kable, więc te pułapki będę mógł zobaczyć, co mnie one-shotują. To też się przyda. I co, to koniec jaskini? Ciekawie skąd to slime. O nie, słyszę robaka.
No, a <laughs> nie no. Jakiś robak, dobra. No, jeszcze raz. Na strzała jest. Dobra, <laughs> udało się. Piasek mnie zone-shotował. No to też... No nie, <laughs> no nie wiem, no to jest mega interesujące. Te początki zawsze są najgorsze. Później, jak zdobywasz itemy, to się rozkręcasz, walisz każdego na łeb. Teraz to nic się nie da zrobić. Ja uciekam przed każdym przeciwnikiem, nie wiem, piasek mi one-shotuje. O nie, no kolejny. To się nie dzieje. Ja pierdzielę, patrz jak on skacze. Psychiczny. Dobra, omijamy go, lecimy do przodu. O kurde, drzewa pod ziemią? Jest kolejna skrzynka, to jest fajnie. Fajnie będzie. Fajna rzecz. Niszczymy sobie tutaj dla ozdoby to. Pianino też, no ale widzę, że się miejsce kończy. Będę musiał domek zaraz zbudować jakiś. No dobra. Przybywaczka Jowkatulu. Nie no, takie... No to na pewno się przyda, ale no nie wiem, czy to jest najlepsza skrzynka. Hermes Boots by były na pewno fajne. My sobie zbudujemy jakiś domek. To raczej mi się nie przyda, to też nie. Co to? Grapefruit spadł. Nice. Mega fajnie, że takie coś dodali. Będzie łatwiej niż craftować sobie jakieś pożywienie z ryby. Pożywienie. Danie. <laughs> Ja chcę zobaczyć, jak działa to podmienianie. A. No, to się na pewno przyda. Zbudujemy sobie taki o domek. Fajnie, gdyby ten gościu mnie osłaniał. Wariacie, osłoń mnie, ok. Super. Czemu on chce ze mną gadać ciągle? Weź, typie. Happiness. Bo dodali też coś tam z NPC-tami, zmieniali. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi z tym. Przekonamy się jeszcze.
No to nie będzie ładny dom, ale fajnie, żeby był jakikolwiek. Bo mi się kończy miejsce. No w tym odcinku nic nie osiągnąłem, ale to taki odcinek tylko, żeby zobaczyć se. Zobaczyć, czy wy chcecie serię z tego. No ten odcinek na pewno był słaby, no ale takie zawsze są początki w tej grze. Zwłaszcza, że ja wziąłem sobie Master Mode i tutaj... No jak mi one-shotuje piasek, no to coś jest tutaj... No, wysoki poziom trudności jest na pewno. Jest wysoki poziom trudności, się nie da tak. O! Zaczął się ten wieczny dzień. Nie no, posłuchajmy sobie muzyki jeszcze. Przed końcem.